Witajcie, moi drodzy widzowie.
Witajcie, moi drodzy widzowie.
Witam was w kolejnym odcinku na moim kanale.
Witam was w kolejnym.
W ogóle jesteśmy... Ojo, ale wyglądam jak fajnie. W ogóle jesteśmy w Minecrafcie. Nas przeniosło do Minecrafta. Siema Maciek!
Siema.
Słuchajcie, nowy odcinek tym razem z Minecrafta. Z Kacperkiem Bożym. No to co, może Kacper, rozpoczynamy tutaj przygodę.
Dobra.
Dobra, to zbieraj drewno, ja idę świniaki zabijać. No słuchajcie, yy, pierwszy odcinek z Minecrafta w ogóle na tym kanale. Niektórzy widzowie jeszcze pamiętają, jak nazwa kanału była Natan Gaming, to yy, wiedzą, że już nagrywałem Minecraft. Ale bardzo dawno nie grałem, bo te aktualizacje były i, i... A ja mam bardzo słaby internet i, i wiecie. Mogę wam zdradzić rowek tajemnicy, że po prostu w Wigilię, jak y, wrzucałem dla was film, nie? Bo ja mam dwie Wigilie. No i ja y, wrzuciłem dwudziestego czwartego grudnia film o dwunastej. Z, y, przesłanie, przesyłanie filmu zakończyło się o siedemnastej. A więc bardzo dobry internet mam, widzowie. A więc wiecie, tam czasem jak nie będzie filmu, to się yy, nie złoście, no bo po prostu jest to wina mojego słabego internetu. Już będziemy podwyższali sobie limit. O, epoka kamienia. Kacperek się wkopał w ziemiankę. Gdzie? Where are you?
Mm, Jestem. Siema.
Ale słuchajcie, będzie, będzie na pewno historia ogromna yy, z, te, z tego miejsca Bożego. Yy, będzie na pewno yy, dużo odcinków z tego, no bo powiem wam szczerze, farming, fajna gra, ale jeżeli nagrywasz farminga, musisz mieć cały czas, cały czas musisz mieć yy, pomysł na nagranie. A w Minecrafcie też musisz mieć pomysł, ale tych pomysłów jest setki milionów. Po prostu, nie? Czekajcie, ekwipunek, o dobra. Czekaj to. Kurde, ja już jak to się robiło.
Dobra, ja się kopię. Węgiel mam.
Wungiel?
Węgiel mam.
O cholerka. Dobra. Słuchajcie, ja tu trochę tak zapominam, jak to się robiło. O, kamień. Mam drewniany kilo. Dobra, to zejdziemy do Kacprzyszona, trochę pokopiemy, żeby zdobyć sobie... Yy, o, zobaczcie, osiągnięcie odblokowałem. Wy pewnie tu nic nie widzicie, kurde blade. Wy nic tu nie widzicie.
O, dzięki stary, że pochodnie zapaliłeś. Widzowie już widzą. Bo ja tu mam pogląd, jak wy widzicie i wy tu za przeproszeniem dziadostwo widzicie. Nic tu nie widzicie, a więc... A więc wiecie. Dobra. Bierzemy sobie, zbieramy, zbieramy. O, węgiel mamy. To zaraz pochodnie zrobię. Dobra, zbieramy węgiel. O, o, odblokowano receptury, sprawdź księgę receptur. Dobra, zbieramy ten węgiel. Dobra, ja idę zrobić sobie kamienny kilof. Masz żelazo? Zdobyłeś? Czy nie?
Nie. Ale mam piec.
Dobra.
Idę upolować coś.
Dobra, ja idę. To idź tam, upoluj coś, a ja tu będę kopał z widzami. No jak widzicie, widzowie, no kolejna seria na naszym kanale się zapowiada. Oczywiście nie myślcie sobie, że farminga porzuciliśmy. Fa- z farminga też będą odcineczki, poczekajcie. Na chwilę zastanie ciemność u was.
O, mam tego, mam owce.
O, to wiesz ją, no. Dobra, widzowie.
Ale tylko mam cztery wełny.
Kurde, to nie starczy. To będzie trzeba nazbierać tych wełen trochę. Zobaczcie, już mamy tego węgla trochę. Kops.
O, mam, biorę żółty barwnik i niebieski barwnik.
To wiesz, niebieski i żółty. Jakby widzowie, nie żeby co, że my Ukraina czy coś. To są po prostu nasze ulubione kolory. Niebieski i żółty. Mój ulubiony kolor to niebieski, a Kacpra jest żółty. A więc żebyście sobie też nie myśleli coś takiego.
Mm, Brzoza ładna biała.
To mi Polska, nie Ukraina. Czekaj, ta nasiona pozbieram. Zasadzimy sobie pszenicę.
No, no dużo mam tego.
No ale w Minecrafcie to szybko tak. No zobaczcie, to jest fajne w tym Minecrafcie, że tu nie potrzeba żadnych, wiecie, tutaj ogromnych jakichś wymagań komputerowych, żeby sobie w Minecrafta pograć. A więc, no my, nie chwaląc się, mamy dobre te sprzęty. No i u nas Minecraft chodzi jak bajka, nie?
Hmm. A, mam brzozę.
Ej, Kacper, by się jeziorko jakieś przydało znaleźć. O, tu jest jeziorko, dobra widzowie. Ja bym już coś zjadł już, kurde blade. Kacper, masz coś do jedzenia?
No to chodź, bo ja mam. Ja już mam.
To gimme da!
O.
Wow.
O. Hmm.
Zjemy sobie, dobra, już głodny nie jestem.
Potrzebuję barwnik, dobra.
Pójdziemy sobie, a. Jeszcze tu zrobię, o, łóżeczko, Boże. Czekaj, tu zrobię motykę.
Kamienną.
A ja lepiankę zrobię.
To zrób tam lepiankę, ja tu... A ja idę tam zasiąść zboże. Zobaczcie widzowie, my jesteśmy ogólnie twórcami rolniczymi, a tutaj w Minecrafcie też sobie będziemy rolnikować i myślcie sobie. O kurde, ale tu wzgórza są, to tak średnio tu zboże zasiać. Dobra, idziemy do Kacprishona. No.
Jak będziemy mieli z- zera, żelazo, to będzie git.
No, to też się przydało to żelazo. Czekajcie, pójdę po tą pochodnię, co tu jest.
Ja mam jeszcze trzy.
Dobra, chodzimy. O, bardzo dobrze tu oświetliłeś. Zalepianka. To co, takie widzowie pierwsze rzeczy, nie? Takie pierwsze rzeczułki tutaj. Dobra widzowie, to jak Kacper tu buduje, ja sobie odpalę tutaj i pozdrowimy naszych tutaj widzów. Zaraz tu zobaczmy. Dobra. Wideo zaraz tutaj zobaczymy. Kto tu nam skomentował? Okej, serdecznie pozdrowienia przesyłamy dla Pan Farta, Alina sześć tysięcy osiemset siedemdziesiąt dziewięć, Leszek Sulejewski dziewięćset trzydzieści pięćdziesiąt osiem, Leszek Sulejewski tysiąc trzysta dziewięćdziesiąt pięć, no i Leszko trzy dziewięć dziewięć dziewięć, pozdrawiamy Leszka, całą rodzinę. Jeszcze tutaj zobaczymy w shortsach. Dobra. Nie ma. Break. Och! Zombie, Kacper pomocy! Help me! Pozdrawiamy, tak jak już mówiłem, Alinę. Czekajcie, ja tu wejdę do domu, bo jak czytam komentarze, to wiecie. Pozdrawiamy panią Alinę. Co tu jeszcze mamy? Pozdrawiamy Blue Jacka. Pozdrawiamy Ak Aksze Inga zero pięć, pozdrawiamy. I Domi E T S dwanaście też pozdrawiamy serdecznie. Dziękujemy za komentarze. No i to by było wszystko. Dziękujemy wam widzowie bardzo za komentarze pod ostatnimi filmami. No bo wspieracie nas komentarzami, nie mogę tego przyznać, że nie. Bo bardzo nas wspieracie. Dziękujemy za te komentarze. Bardzo bożo, dziękujemy. A więc no, co tu robisz, Kacpriszon? O, tu już widzę domek. A masz drugie łóżko?
Mm-mm.
Oj, sorry. Czekaj tam. Nie widzę tu nigdzie owcy. Pająki są tu. Dobra. Idziemy do domku. Hello.
Halo.
O, skrzynka. Co ty tu robisz? Oświetlenie? Jak powiem ci R G B! Lux!
Masz jedno drewno?
Ty, no coś się znajdzie. Poczekajcie. Jedno?
Mhm.
Trzymaj. Dobra.
A takie zwykłe?
A zwykłego to nie mam, żebyś. To ci mogę gdzieś tu poszukać. Dobra, widzowie. Yy.
O, szkielety są!
Atakujemy?
Tak, buduj sobie siekierę. O nie.
O kurde. Ażem się włożył.
Jedno pieczywo na jednym ogniu.
Aktualnie włożyłem sobie palca w gniazdo os, nie? Motyką atakując szkieleta.
O, ziemniaka!
Czekajcie, ja tu sobie zrobię.
Mam ziemniaka!
Ziemnioka?
Mam ziemniaka.
Uj, to krowa!
Eee, jest, te, jest mało szans, żeby zombie wydropił ziemniaka.
Ale strutego czy zwykłego?
Zwykłego!
Ty, poczekaj, ja tu creepera zrobię.
Potato! Potato! Potato.
O, każdy... Każdy, kto grał chociaż raz w Minecrafta, wie, co to jest zabijanie creepera, tak żeby dał, wiecie, żeby dał proch. Chociaż kto raz zagrał sobie, to wie, co to jest zabijanie creepera, żeby dał proch. Nie, to też ciężka sprawa jest to zabicie creeperów.
Dobra.
Dobra, widzowie.
E, mamy niespodziankę.
Jaką?
Koło drzwi.
O! O! <laughs> Oj, oj, oj.
Jest. Chodź niespodzianko.
O! Dragon! O cholera! Zombie.
Trzy ser... Trzy H P mam. Dwa. Ty stary, coś bym się zjadł i by sobie mięsko upiekł. Czekajcie widzowie, ja tu se wrzucę.
Masz.
A, to tak. Gimme da!
Ja. Idę po szkło.
Ja sobie zjem. Już to szkło. Yy, dobra. I co wam tu mogę powiedzieć? No, mam nadzieję, że seria wam się spodoba. Endermit, to nie atakuj, ale tych endermitów. O Jezu, dwóch na jednego to banda łysego. Uciekamy. Czekajcie, a ile ja mam skóry? Okej. Czekajcie. Jak to się robiło? Sorry widzowie, że tak przedłużam, no ale nie pamiętam, jak już się grało w tego Minecrafta. Idziemy kro krowy jakieś znaleźć. Masz może stary ten... Yy...
O!
Idę na pomoc, idę na pomoc, zobaczcie! Oj, sorry!
Sorry.
Półtora H P! Wow. <laughs>
Będę miał na butelkę.
Pół H P mam, stary, pół H P!
Los. Uciekaj do domu, bo ja mam dwa serca. Dobra, szybko piec. Piec, bo...
Ale nas zaatakowali diabły? Szatany. Precz, szatanie! Zaraz się będą paluły. W My Summerze już bym mu powiedział Ajstawittu. Ta piosenka śpiochów budzi. Ej! Spider! Ostatnio cię oglądałem.
Daj, będę miał na wędkę.
Zaraz ci...
Daj, daj nić, będziemy mieli łeb, yy, wędkę. Jest.
Dobra. Kurde, nie ma tu zooma. Aby fajnie by było, jakby zoom był wbudowany. Hop, opa! Oła! Kleszczu. O, buteleczka. Dobra, widzowie, to my idziemy zamelanżować.
Yy, Kacpriszon, gdzie ty polas? Dobra, widzowie, ja tam nie patrzę na Kacpra. Idziemy do kopalni. Wezmę sobie... Ojej. Zrobimy sobie... A, pochodnie się tak robi, dobra. Dobra, pięćdziesiąt sześć wystarczy. Idziemy w kopalnię! Wsuwaj się. Dobra, kopiemy. Szkoda, widzowie, że wy to tak bardzo ciemno widzicie i to mi przeszkadza właśnie. To potem na nagraniu wygląda, jak ja bym pokazywał wam, nie wiem, norę jakąś. Ty, słyszę zombie, chyba to jakaś jaskinia jest.
O, no, może być.
Coś tu jest.
Mocno głód spada.
Czekaj, czekaj, ja sobie ustawię pochodnie.
Ja sobie piję, Kubusia Puchatka.
Czegoś?
Albo wodę mineralną.
Dobra, weź tu nie bądź aż taki grzeczny.
Ja mówię prawdę.
Chyba wodę gazowaną.
Nie, szalono.
Ty, no zombie tu słyszę. Ty, jaskinia, Kacper, chodź, chodź! Wo! Chodź z mojej ziemi, bo ci łeb utnę. <laughs> Chodź z mojej ziemi, bo ci łeb utnę. I co, widzowie?
Dobra.
Ucięłem mu łeb, tak? Podskakiwał
Jak ja mam zrobić chwilę?
i mu łeb uciąłem. Co on sobie myśli?
Eee, termin.
Endermity? Kurde blade. Widzowie. O, żelazo mam. Dobra, mam żelazo, widzowie.
Biega. Pomysł.
Ratatata, ratatatata.
Mamy dwie żelaza.
Co?
Mamy dwie żelaza.
Ty, ja już...
Wiaderko wody.
Ja już mam osiem.
Wiaderko wody. Wiaderko wody damy, zrobimy i dwie tarcze.
Ej, no i farmę będziemy mieli. To dobra.
Jak tam widzowie, oglądaliście Squid Game dwa? Jak nie, to obejrzcie, bo Kacper mi mówił, że mega fajny film. W ogóle dzisiaj wam opowiem taką historię z Reala. Yy, byliśmy sobie w szkole, nie? No i tam yy, mój kolega tam tymi właśnie kuleczkami ze Squid Game tak sobie rzucał i się bawił nimi. No i idzie pani od niemieckiego, yy, yy, nie będę mówił imienia, yy, pani idzie i mówi i, i do... Oa! I mówi do tego mojego kolegi, o, ze Squid Game? No naprawdę się zdziwiliśmy z, z tym kolegą. Won mi stąd, bo ci łeb utnę. Ła! Kaput!
Będzie nieskończone źródełko.
O, tam ktoś widzę robi minecraftowe rzeczułki, jak to mówią. Dobra, to tu, o i lecimy dalej. Tu sobie pyknę, no i dobra. Ty, mam grafit, jakbyś chciał, to mogę... Wow! Jezioro. Mam wodę, stary, mam źródło wody. W jaskini jest źródło wody.
A to. A my będziemy mieli na powierzchni. Koło domku.
No i bardzo dobrze. I bardzo świetnie.
Nie będzie co wychodzić. Aż tak.
Ty, mam stary grafit. I byś chciał grafit do domku naszego? Bo można wypolerować sobie, wiesz. No.
No to wiesz, to będzie na posadzkę.
Dobra.
O! Nieskończone źródełko wody.
Dobra, widzowie, mi się kilof skończył. Dobra, Kasper, chyba będziemy już kończyli, bo odcinek dwie dychy trwa.
O, tutaj. Dwie minuty?
dwadzieścia minut.
A, dobra.
No to widzowie, ja tu wyjdę z kopalni i zaraz się z wami oporowo pożegnamy. O, deszczyk fajny. No to widzowie, z okazji tego deszczowego klimatu żegnają się z wami bracia oporowcy w Minecrafcie. Czekajcie, F pięć, pięć, dobra. Kacper, odwróć się do mnie. O. Żegnają się z wami bracia oporowcy Natan oraz bracia oporowcy yy, Kacper. Yy, miłego dnia wam życzę i do zobaczenia w kolejnym odcineczku.